Cześć! Dziś zapraszamy Was na wycieczkę do najwyższego wodospadu w Polsce, Wielkiej Siklawy w Tatrach. W filmie dowiecie się, czy szlak do wodospadu jest trudny. Opowiemy też kilka ciekawostek. Dodatkowo wydłużymy wycieczkę i zajrzymy do najwyżej położonego schroniska w Polsce. Wielka Siklawa znajduje się w Tatrach Wysokich, na potoku Roztoka. Na wycieczkę do wodospadu musicie sobie zarezerwować co najmniej kilka godzin. Warto tam się wybrać przy dobrej pogodzie. Zapraszamy do zobaczenia tego zachwycającego miejsca w Polsce. Start z parkingu Palenica Białczańska, tego samego, z którego idzie się nad Morskie Oko, więc jest wyjątkowo popularny. Bilety na parking kupuje się wcześniej przez internet, można również skorzystać z busów, które w sezonie kursują bardzo często. Przed wejściem na szlak należy kupić bilet do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Znów warto kupić ten bilet wcześniej przez internet, ponieważ w przypadku dużej kolejki do kasy osoby z biletami online są sprawdzane w osobnej kolejce. Na początek idzie się około trzy kilometry asfaltową drogą prowadzącą nad Morskie Oko. W sezonie można spodziewać się tutaj tłumów turystów. Jeżeli chcecie wybrać się tutaj przy mniejszym ruchu, polecamy wybrać się poza sezonem, najlepiej w tygodniu i należy wyjść wcześnie rano. Po drodze minął nas e-bus do Morskiego Oka. Jest to jedna z opcji skrócenia sobie asfaltowej trasy, szczególnie dla osób niepełnosprawnych, których bus może podwieźć bezpośrednio z Zakopanego. Dochodzimy do Wodogrzmotów Mickiewicza. Jest to miejsce, gdzie potok Roztoka wypływający z Doliny Pięciu Stawów Polskich pokonuje próg skalny, wpadając do Doliny Białki. Co ciekawe, Mickiewicz nigdy w Tatrach ani na Podhalu nawet nie był, a wodospad został nazwany jego imieniem na pamiątkę sprowadzenia jego prochów na Wawel. Za wodogrzmotami Mickiewicza szlak zielony skręca w prawo, do Doliny Roztoki. Tutaj zostawiamy zdecydowaną większość turystów, którzy idą dalej asfaltową drogą do Morskiego Oka.
Po krótkim, mocniejszym podejściu w lesie szlak dalej prowadzi wzdłuż potoku, po częściowo odkrytym terenie.
Jedzie nasza szarlotka.
Idziemy dalej Doliną Roztoki, podziwiając piękne tatrzańskie krajobrazy i naturalną przyrodę. Warto tutaj pamiętać o zasadach obowiązujących w Parku Narodowym. Nie wolno schodzić ze szlaku, zrywać roślin i płoszyć zwierząt, wchodzić do potoków czy jezior, poruszać się po zmroku od pierwszego marca do trzydziestego listopada, czy latać dronami. Poza nielicznymi wyjątkami w Tatrach nie wolno wchodzić z psami czy jeździć na rowerze. Dochodzimy do dolnej stacji kolejki linowej, która służy do dostarczania towarów do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Dostawy towarów do najwyżej położonego schroniska w Polsce są dosyć skomplikowane, bo najpierw towar musi zostać przepakowany na pojazd terenowy i następnie po przewiezieniu po nierównym szlaku przepakowany na kolejkę linową. Powoli zbliżamy się do wodospadu. Przechodzi się obok elektrowni wodnej zasilającej schronisko w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Wybudowana w dwa tysiące dziesiątym roku elektrownia ma moc osiemdziesięciu kilowatów. Dzięki niej budynek ma nie tylko prąd w gniazdkach, ale również ogrzewanie elektryczne, dzięki czemu nie ma już potrzeby spalać nawet pięćdziesięciu ton węgla rocznie.
Po kolejnym mocniejszym podejściu zbliżamy się do głównego punktu naszej wycieczki, wodospadu Wielka Siklawa. Jest najwyższym wodospadem w polskiej części Tatr i zarazem najwyższym wodospadem w Polsce. Wodospad robi ogromne wrażenie, a jego wielkość trudno pokazać na filmach czy fotografiach. Ma wysokość około sześćdziesięciu pięciu metrów i najlepiej wygląda w słoneczne dni po obfitych opadach deszczu. Huk spadającej wody jest ogromny, ale jednocześnie relaksujący. Wielka Siklawa była celem wycieczek już od dziewiętnastego wieku. Pisarz i poeta Seweryn Goszczyński opisywał wodospad tak. Lecąca woda, połamana, pokłębiona, wrząca, zdaje się być tylko pianą i brylantami. Rodzi się z niej wieczny deszczyk i zlewa pobliższe miejsca. W niektórych położeniach słońca zachwycający widok mają tu tworzyć liczne tęcze. Czy szlak do Wielkiej Siklawy jest trudny? Szlak do wodospadu zaliczalibyśmy do umiarkowanie trudnych. Dla osób, które chodzą regularnie dłuższe szlaki po górach, nie będzie on stanowił żadnego problemu i będzie pewnie rozgrzewką przed dalszą trasą. Jednak nie polecalibyśmy go na pierwsze wycieczki w góry z powodu jego długości, sumy podejść czy trudności występujących w okolicach wodospadu. Szlak do Wielkiej Siklawy i z powrotem to około piętnaście kilometrów i siedemset metrów sumy podejść. Przy wydłużeniu wycieczki do schroniska mamy dodatkowy kilometr i sto metrów w górę do pokonania. Jest to porównywalna odległość jak do Morskiego Oka, ale mamy tutaj większe podejście, szlak jest kamienisty, a na ostatnim odcinku przy wodospadzie trzeba użyć rąk. Niektóre osoby mogą już poczuć ekspozycję.
Ponadto mówimy tutaj o idealnie letnich warunkach pogodowych. Podczas opadów deszczu skały przy wodospadzie mogą być bardzo śliskie, zaś w zimie to już zupełnie inna bajka. Wariant zimowy szlaku jest poprowadzony z dala od wodospadu ze względu na zagrożenie lawinowe. Dlatego warto się zastanowić i ocenić swoje możliwości. Jeżeli ten szlak ma być jednym z waszych pierwszych albo zamierzacie się wybrać tam z dziećmi. Wielka Siklawa może być celem samym w sobie, ale my dodatkowo dołożyliśmy sobie wycieczkę, aby podejść do Doliny Pięciu Stawów Polskich. Dochodzimy do Wielkiego Stawu, jeziora, który zasila Wielką Siklawę. Wielki Staw, tak jak wiele innych jezior tatrzańskich, jest pochodzenia polodowcowego. Jest to najgłębsze jezioro w Tatrach i jednocześnie trzecie najgłębsze jezioro w Polsce. Z tego miejsca można wyruszyć dalej na znacznie dłuższe wycieczki. Można na przykład przejść do Morskiego Oka szlakiem przez Świstówkę oraz trudniejszą trasę przez Szpiglasową Przełęcz. Po drugiej stronie doliny są szlaki między innymi na Krzyżne, Kozi Wierch, Kozią Przełęcz czy Zawrat. Z Doliny Pięciu Stawów można więc też pójść na najtrudniejszy szlak w Tatrach, czyli Orlą Perć. My postanowiliśmy jednak na znacznie łatwiejszą i krótszą wycieczkę. Poszliśmy do schroniska P T T K w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. To najwyżej położone polskie schronisko turystyczne. Jednocześnie jedyne schronisko w polskich Tatrach, do którego nie można dotrzeć samochodem. Dostawy odbywają się tutaj przez wspomnianą kolejkę linową. Schronisko jest harmonijnie wpisane w krajobraz. Obecny budynek został otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Ma sześćdziesiąt siedem miejsc noclegowych i oczywiście kuchnię, w której zamówiliśmy kawę i szarlotkę. Co ciekawe, schronisko stanowi odrębną miejscowość typu schronisko turystyczne o nazwie Dolina Pięciu Stawów.
Obowiązek schroniskowy musi być wykonany, musi być zrobiona szableta.
Nie, to widziałem.
Na zejście wybraliśmy czarny szlak, idący ze schroniska prosto do Doliny Roztoki.
A, no.
Po początkowym widokowym odcinku schodzi on bardzo ostro w dół z wieloma zakosami. Jeżeli planujecie nim wejść w górę, warto wziąć pod uwagę, że jest bardzo stromy. Po połączeniu ze szlakiem zielonym wróciliśmy tą samą trasą z powrotem na parking. Zobaczmy zapis całej trasy. Szlak do najwyższego wodospadu w Polsce to piękna trasa wśród dzikiej tatrzańskiej przyrody, ale dla wielu osób może być dość męcząca. Uważamy to jednak za jedno z obowiązkowych miejsc do odwiedzenia w polskich Tatrach. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zapraszamy do polubienia go oraz subskrypcji naszego kanału o wycieczkach po Polsce. Do zobaczenia!